Wizualizacja świetlna, kombinezon imitujący starość, dotykowe ekrany, skanowanie trzy D, interaktywne podłogi. To wszystko można było zobaczyć podczas wystawy Labirynt Innowacji. dwudziestego czwartego września w Poznaniu rozpoczęły się szóste Światowe Dni Innowacji i trwały dwa tygodnie. W tym czasie prowadzone były między innymi warsztaty, wykłady czy pokazy edukacyjne, które miały na celu pokazanie poznaniakom, jak nasz świat funkcjonować będzie za dwadzieścia lat i jakie innowacje jeszcze na nas czekają. W tym czasie prowadzony był także konkurs dla najmłodszych zatytułowany Moja miejscowość w roku dwa tysiące trzydziestym. Podczas trwania konkursu wpłynęły dwieście dwadzieścia dwie prace z całej Wielkopolski, a pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa imienia Adama Mickiewicza w Skokach. Praca przygotowana została przez czwartą klasę. Obecnie na placu Mickiewicza trwa rozbiórka wystawy Labirynt Innowacji. Które z tych innowacji faktycznie zagości w naszym życiu codziennym, okaże się pewnie dopiero w roku dwa tysiące trzydziestym.